Ruszamy dalej. Teraz, jak widzicie, możemy sobie już otworzyć yy, tą bramę. Yy, ale ja yy, tego nie uczynię, zgodnie z zasadą, którą, o której wam mówiłem i przyjąłem. No cóż, dlatego, żeby mm, tą zasadę przyjąłem pewnie dlatego, żeby po pierwsze utrzymać płynność w, w grze. Mm, no a po drugie nie lubię tak w końcu chodzić, cofać się tam i z powrotem. Z drugiej strony jest taki sposób, żeby zbierać tylko to, co jest potrzebne, wydaje mi się ciekawszy. No ale cóż, zasada zasadą, a film, tak byśmy musieli biegać w tam i z powrotem. A skoro zamierzam robić więcej tych filmów, zobaczymy, czy się uda. To jednak lepiej jest według mojej zasady. Zatem następny sigil.
Dziecko, nie musisz wcale zebrać wszystkich sigili naraz.
Wizjer.
Możesz wracać tutaj zawsze, gdy będziesz mieć na to ochotę.
No, widzicie. Już, że nie musimy, czyli ta opcja. Teraz wyjaśnimy sobie zasadę, pewnie już się domyślacie i wiecie, tej fioletowej poświaty. Jak przez nią przejdzie, przejście, przechodzimy, gubimy przedmiot, który mamy. Nie da się przez nią go przenieść. Musicie o tym zawsze pamiętać. Ale mamy tutaj taki otworek. I tam kolejny sigil mm, za tym polem energetycznym. Więc zakłóćmy go, żebyśmy mieli go dostępne, to pole zakłócimy, żebyśmy mogli wyjąć sobie e, zakłócacz. Chyba coś tam źle powiedziałem przed chwilą, tak mi się wydaje, a już niech tak będzie. Zajmijmy się tym gościem. A, a tam jest następny. A no tak, a no, to może nie tym w takim razie, tylko tamtego zakłóćmy. Będzie tak wygodniej. Nie, nie ty, no nie mówiłem. O właśnie ten celownik się do tego przydaje, choć nie wyszło mi to najlepiej. O, jest. A teraz tym zakłuczaczem poradzimy sobie z tym strażnikiem. No i myślę, że kolejny sigil już stanie się naszą własnością, tak. Dojdziemy do wyjścia. No i to wszystko. Narka, narka. Zaraz będzie następny, mam nadzieję.